Daj mi na bal, daj mi na szal. Ko kto mi to da? Mój Zdzicho? My tak z nim już 30 lat razem. A te nasze gniazdko to prosto gniazdo os. Na dodatek mocno kąsliwych. Wbijamy sobie do żądełka. On mnie, a ja jemu. I to jest jedyny dług, jaki spłacam z przyjemnością. No ale co tu dużo mówić. Wychodzi rano z łazienki, jak go Pan Bóg stworzył. Przyklepuje resztki owłosienia do wypolerowanego klepiska. Błyska bilą zębów za 2000 złotych. I mówi do mnie, wielce rozanielony. Oj, wiesz, Gienia, jak ja się tak rano ogolę, to się czuję o 20 lat młodszy. Cholera jasna, ja se myślę. A jak ty by się tak kiedy wieczorem przed pójściem do łóżka ogolił, to może i mnie by skapnęło coś z tego odmłodnienia. A mówię wam, staram się jak mogę. <laughs> Przeczytała, że dobra jest taka czarna koronkowa bielizna. Kupiła, skradam się do niego takim kocim krokiem, na ile mi to lumbago pozwala. A on jak nie zerwie się zna te gazety. Mało zawału nie dostał i drze się. Co to Gienia umarł kto w rodzinie? Co było robić? Usiadłam. Czytam swoją gazetkę, on swoją. Bo on teraz czyta. Ale jak my się spotkali, to on nie miał zielonego pojęcia o czytaniu, o kinie, o niczym nie miał zielonego pojęcia. No i co? Kiedyś zaprosił mnie, jeszcze wcześniej, zaprosił mnie do teatru. Ja się go pytam, jakiego? A on mówi, nie martw się, zmieścisz się do wielkiego. No to poszli my do tego teatru. Przed nami taki pan elegantny stał do okienka, nachylił się i mówi: Tristan i Izolda 2, proszę. A potem ten mój jełop na całe gardło: Zdzichu i Gienia, tyż 2 proszę.
Jak zaczęłam uciekać, to się przy schodach ruchomych dopiero zatrzymałam. No ale teraz on czyta gazetki. U mnie było akurat o kotach. Mówię do niego: Zdzichu, powiedz, czy to prawda, że te koty to są takie durne, kretynowate zwierzęta wredne? On tak popatrzył na mnie i mówi: tak, kotku. A przy obiedzie to on mi prosto jeść nie daje. Co ja chcę zjeść zupkę i drugie danie? On mówi: Gienio, nie jedz tyle, bo niedługo iksów w rozmiarach dla ciebie zabraknie. Wszystko pójdzie w biedra, biedra nie wejdą w nic. No ja mówię do niego: wiesz, co się robi z miodem z miodowego miesiąca? Wsiąka w męża i robi się z tego stary piernik. Mówię do niego: ty spójrz na tę swoją poduszkę powietrzną. <laughs> A wszystko od piwa. A on na to, że picie piwa zlecił jemu lekarz. <laughs> Mówię, no zlecił, może i zlecił, ale jedno piwo dziennie, a nie cztery. O Zdzisiu na to, a ty myślisz, że ja był u jednego lekarza? I lekarz owszem, ale zabronił mi jeść smażone. Powiedziałem, że smażonego ja w ogóle nie jadam, wyłącznie przypalone. Słuchajcie, no ale jak ma być dobrze? No po prostu jełop, no. Dzwoni do swojego przyjaciela, ja niechcący usłyszała, no chyba nie wyglądam na taką, co podsłuchuje. Tak sobie niechcący słucham, jak rozmawia z przyjacielem i mi mówi: wiesz, Grzesiek, jakaś dziwna sprawa. Jak my się z tą moją Gienią pierwszy raz kochamy, to mi jest tak gorąco, a za drugim razem to już zimno. Bałwan jeden. A jak jemu ma być, jak pierwszy raz jest w czerwcu, a drugi w grudniu?
Ale wczoraj, wczoraj przeszedł samego siebie. Wychodzi z łazienki, jak go Pan Bóg stworzył.
No i?
Staje przed lustrem.
No i?
No i napina chrlawe mięśnie.
No i?
No i mówi: Gienia, ale bomba, co? Ja tak popatrzyła i myślę sobie, może i bomba, tylko co on zrobi z takim lądem? A on dalej ciągnie, mówi, wiesz, jak ja by tak miał ze 2 centymetry więcej, to mógłby być królem seksu. No i wtedy ja już nie wytrzymała i mówię, no, a gdyby ty miał 2 centymetry mniej, mógłbyś być królową. Za tę królową już się bardzo obraził. Nastały ciche dni. Ale myśli sobie tak, nic tu, Gienia, nie martw się. Przynajmniej wiem, dlaczego przez tyle lat powtarzał, że wielbi mnie bez końca.